Dobry wieczór Państwu. Serdecznie i tanecznie witamy w Eranova, w miejscu kreatywnej aktywności. Jak widzicie, zaczęliśmy tańcem. Była brazylijska samba, zupełnie tak jak na sambodromie pomiędzy publicznością, a przed chwilą Paulina i Czarek, para międzynarodowej klasy, zatańczyła oczywiście taniec jaki? Rumbę! Oczywiście, jeszcze raz brawa dla Pauliny i Czarka. Będą jeszcze z nami, dziękujemy bardzo. Zatańczą jeszcze nie jeden taniec. To nie przypadek, że zaczynamy od tańca. Jak wiecie Państwo, w tym roku obchodzimy 50-lecie tańca towarzyskiego w Olsztynie. 50-lecie klubu Miraż. Klubu, który zrodził aż 96 tytułów Mistrza Polski. Proszę Państwa, to jest niesamowite. I Olsztyn dzięki właśnie tancerzom z Mirażu stał się stolicą tańca. I przy okazji, drodzy Państwo, tak no pewnie, że brawa, jasne. Przy okazji, drodzy Państwo, szukając różnych materiałów dokumentalnych związanych z tańcem, natrafiłem na perełkę. Tą perełką się z Państwem podzielę. To jest naprawdę niesamowity materiał. Byłem zdziwiony w ogóle, że do niego dotarłem. Co prawda nie będzie to super fantastyczna jakość, ale zrobimy zgaduj, zgaduję. Za chwileczkę na obu tych ekranach zobaczycie Państwo filmik i być może znane twarze. Zapraszam, odgadnijmy, kto na tym filmie się znajduje. Proszę bardzo. Poznajemy? Trzeba się dobrze przypatrzeć. Niektórzy siebie poznali już. Myślę, że poznaliśmy już, prawda? Czy wiemy, kto występował? Głośno! Kto? Tak, widzę, tam dreptał nóżkami pan Andrzej pod stołem, przypominając sobie choreografię. Kto jeszcze? Naprawdę? No właśnie tak kogoś mi brak tu po prawej stronie. Właśnie Irenko! Irenko! Może tak, o jest! Jest nasza pani gospodyni, witamy serdecznie. Zapraszamy tu na scenę. Teraz jesteśmy w komplecie.
Proszę bardzo. Ktoś powiedział, drodzy Państwo, że pływania i tańca nigdy w życiu się nie zapomina, jeżeli ktoś kiedykolwiek tam popływał czy potańczył. Irenko, ja teraz zrobię test i egzamin z tobą. Widzieliśmy tutaj, co wyczyniałaś parę lat temu. Ile to było? Co to było w ogóle za impreza?
No, 23 lata temu.
I co?
Byłam wicemarszałkiem z panem Andrzejem Ryńskim jako marszałek. Zbieraliśmy środki na fundusz stypendialny dla młodzieży ze środowisk wiejskich, więc trzeba było coś wymyśleć. Teatr z Gietrzwałdu bez nazwy wystawił sztukę, a ja namówiłam pana marszałka, że musimy zatańczyć. To był nasz gest dla dzieci.
Pięknie. Proszę Państwa, to kolejny może teścik mały, ponieważ nie mamy muzyki, bo nam się gdzieś popsuła, <clears throat> to zatańczymy z Ireną czaczę, ale do waszych oklasków. Musicie bardzo rytmicznie i dobrze klaskać. Uwaga, nadaję rytm. Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, cza, cza, cza. Głośniej, równo. Cza, cza, cza. Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, cza. Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa. I co? Idzie, idzie, idzie. Raz, dwa, cza, cza, cza. Czaczy się nie zapomina do końca życia. Irenko, dziękuję. Brawo.
Panie Krzysztofie, takie niespodzianki to są niewskazane w żadnym wieku, ale w takim wieku to nie powinny one być. Także proszę Państwa, przepraszam przynajmniej ja, że może to nie było tak, jakbyście Państwo oczekiwali. Ale gdyby była muzyka, byłby taniec na pewno. Proszę Państwa, bardzo się cieszę i bardzo jest moja ogromna radość z faktu, że drodzy Państwo, mimo że to jest majowy praktycznie popołudnie czy wieczór, że dzisiaj byliście wszyscy albo większość pracy, tak licznie przybyliście. Z głębi serca jako gospodynię Państwa witam, witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, u mego boku, jak zwykle ten sam wybitny tancerz, finalista Mistrzostw Świata w tańcach latynoamerykańskich i standardowych, od lat 10 współwłaściciel tego pięknego miejsca Eranova, w którym mamy dzisiaj zaszczyt w miejscu gościć. Witam pana Krzysztofa Wasilewskiego. Brawo.
Drodzy Państwo, bardzo się cieszę z Waszej obecności. Jak zawsze przybyliście Państwo po to, aby poznać laureatki tej kolejnej edycji, a jest już edycja, która 14. Dokładnie jest to 14. edycja. Na przestrzeni tych 14 lat, bo już tak powiedzmy, że 14 lat, nagrodziliśmy 90 pań. Piękne charaktery, cudowne charaktery, wspaniałe kobiety. I proszę Państwa, dzisiaj będą kolejne laureatki. Witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie i z wielką radością informuję, że patronat honorowy nad dzisiejszą galą sprawuje pan Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Panie marszałku, bardzo, bardzo serdecznie witamy i dziękujemy za objęcie patronatem naszej uroczystości. Witam serdecznie panią Sylwię Jaskulską, członka zarządu. Witam pana Piotra Grzymowicza, prezydenta naszego pięknego grodu Olsztyna. Jest z nami też minister finansów pani Aleksandra Waśkiewicz. Witam panią skarbnik. Witam starostów, starostę ostródzkiego pana Andrzeja Witkowskiego i pana Andrzeja Abako, starostę olsztyńskiego. Witam serdecznie. Witam pana Sebastiana Smoluk, wicedyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie. Witam serdecznie. Witam prezesa Okręgowej Izby Lekarskiej, panią Annę Lela. Również miło mi powitać panią Bogumiłę Szymańską, wiceprzewodniczącą Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych w Olsztynie. Witam panią Agnieszkę Sadło-Nowak, prodziekan Wyższej Szkoły Policji w Szczecinie. Chcę powiedzieć, że kobiety zawsze pięknie w garniturach wyglądają. Tylko do pozazdroszczenia. Witam serdecznie, chciałam powiedzieć, drodzy Państwo, właśnie pana Stefana Migusa jako przewodniczącego Związku Ukraińców oddział w Olsztynie, ale niestety przed chwilą otrzymałam SMS-a, że jest po prostu chory. Dlatego pozwólcie, drodzy Państwo, że jako pełnomocnik marszałka do spraw uchodźców wojennych z Ukrainy bardzo gorąco powitam obecnych tutaj na sali właśnie naszych przyjaciół z Ukrainy, które są gośćmi na Warmii i Mazurach. Witaję Was szczero i serdeczno.
To jest wielki raz. Mam nadzieję, że Warmia i Mazury jest bardzo przyjazna Państwu i staramy się wszyscy pomagać. Pan marszałek między innymi po to powołał pełnomocnika, aby można było jeszcze lepiej Państwu pomagać i zrobimy wszystko, aby pobyt na Warmii i Mazurach był dla Was jak najprzyjemniejszy, a z drugiej strony byście cali i zdrowi mogli wrócić do swoich rodzin. Wszystkiego dobrego, wsioho dobroho. Sława Ukrainie! Witam, drodzy Państwo, również dyrektorów gabinetu marszałka, panią Kasię Pawlak i pana Andrzeja Milkowicza. Witam serdecznie. Proszę Państwa, miło mi, że są z nami przedstawiciele samorządów lokalnych, dyrektorzy różnych instytucji, przedsiębiorstw, prezesów, właścicieli firm i wszystkich Państwa, którzy zaszczyciliście swoją obecnością naszą galę. Witam jeszcze raz, Panie Krzysztofie. Serdecznie, gorąco witamy. Proszę Państwa, chcę Państwa poinformować, że tegoroczna kapituła miała bardzo dużo pracy, ponieważ kandydatek zawsze jest więcej niż niestety osób można przyznać statuetki. W związku z tym, że w tym roku zmieniliśmy trochę kategorię i przyznawaliśmy kategorie, wymienię w jakich grupach: kultura, sport, turystyka, biznes, ochrona środowiska, zdrowie i polityka społeczna, edukacja i nauka i administracja. Ale kapituła zdecydowała, że 100 kobiet będzie wyróżnionych 6. Drodzy Państwo, drogi Krzysztofie, myślę, że najważniejsza pora, aby powiedzieć, że drodzy Państwo, 14.
14. galę Kobieta z charakterem uważamy za otwartą.
galę z charakterem
Fanfary.
Drodzy Państwo, panie, które chcemy dzisiaj wyróżnić, to niezwykłe osobowości i nieprzeciętne talenty. Są doskonałe w pracy zawodowej, działalności społecznej i życiu rodzinnym. Mają pomysły na życie i wiedzą, jak je realizować. Realizują to z ogromną pasją, czemu towarzyszy dążenie do celu, a bariery, jak mówią, są po to, aby je pokonywać jeszcze z większą determinacją. Takie są właśnie kobiety z charakterem. Panie Krzysztofie, wobec tego proszę, zaczynajmy prezentować tegoroczne laureatki.
Zaczynamy z wielką przyjemnością, radością i zaszczytem. Ta laureatka jest dowodem na to, że wiek to nie numer PESEL, a stan umysłu. Z wielką przyjemnością przedstawiam Państwu panią Sabinę Marię Dąbrowską, która stanowi wzór, brawo, tak, brawo, brawo, która stanowi wzór do naśladowania, jak można cieszyć się życiem na emeryturze i wciąż być aktywnym społecznie. Pani Sabina, prosimy Pani, proszę bardzo tutaj na środeczek, o, tu elegancko. Pani Sabina Maria Dąbrowska to pedagog, żona, matka, babcia, miłośniczka kultury, sztuki, mody, dobrej książki i aktywności społecznej. Organizatorka specjalnych pokazów mody i sesji zdjęciowych, w które zaangażowała aktywne seniorki z Olsztyna. Członkini 4 kadencji Rady Olsztyńskich Seniorów, dziennikarka Generacji, animatorka wielu wydarzeń kulturalnych i społecznych. Na co dzień wolontariuszka Banku Żywności, zwolenniczka ustawicznego kształcenia, która odczuwa ciągłą potrzebę rozwoju. Angażowanie się w politykę senioralną sprawia pani Sabinie wiele satysfakcji i pokazuje, iż emerytura może być również pięknym okresem, jeśli znajdzie się na nią dobry sposób. Aktywność laureatki przynosi wymierne korzyści. Dzięki jej zaangażowaniu powstała m.in. siłownia zewnętrzna w Parku Kusocińskiego oraz chodnik przy ulicy Pana Tadeusza. Pani Sabina wspiera również młode talenty. Zainicjowała współpracę z Państwowym Liceum Plastycznym w Olsztynie, w wyniku której w przestrzeni publicznej powstały rzeźby o tematyce rodzinnej, podnoszące estetykę otoczenia. Za wzorową pracę pedagogiczną została oznaczona Złotym Krzyżem Zasługi Komisji Edukacji Narodowej. Została także uhonorowana statuetką Ludziom Dobrej Woli oraz wyróżnieniem w pierwszej edycji konkursu Aktywny Senior na Warmii i Mazurach organizowanym przez Federację FOSA. Pani Sabino, w takim razie jaki jest sposób na to, aby jednocześnie być na emeryturze i być tak aktywną osobą w życiu społecznym?
Witam wszystkich Państwa. Witam szanowną kapitułę i dziękuję za przyznanie mi tego szanownego wyróżnienia. Myślę, Panie Krzysztofie i proszę Państwa, myślę, że trzeba być zawsze w drodze, zawsze mieć jakieś marzenia, zawsze mieć jakieś plany i zawsze mieć coś do zrobienia. Poprzez tą wieloletnią działalność W radach różnych samorządowych. Przekonałam się, że okres emerytury to może być najpiękniejszym czasem w życiu, bo można wszystko osiągnąć, czego się chce, czego dowodem jest dzisiejsze nasze spotkanie. Ale szczególnie chciałam powiedzieć, że w moim takich działaniach stawiam na rozwój seniorów, na ich pracę, na ich taką ustawiczną aktywność, bo najtrudniejszą sprawą jest to, kiedy osoby starsze, którymi właściwie mam pod taką opieką samorządową, społeczną, jest, kiedy zatrzymują się w drodze, kiedy nie biorą udziału w życiu społecznym i to jest dla nich bardzo trudne. I przy różnych spotkaniach, które organizujemy, staramy się mówić: idź dalej, ucz się, bądź z nami, rozwiązuj krzyżówki, uśmiechaj się, bo to najważniejsze w życiu. Właśnie taka bardzo duża energia płynąca w stronę. No oczywiście nie zapominam również o młodzieży, bo organizujemy spotkania w teatrze, w innych miejscach z różnymi grupami i seniorami. Także cały czas aktywność, aktywność, aktywność. A dzisiejsze to moje wyróżnienie jest dowodem na to, że warto działać, warto pracować, warto, warto być obecnym. A tym bardziej w tak licznym gronie wyjątkowych kobiet, które tutaj pewnie są na sali, które już zostały wyróżnione, to dla mnie wielki zaszczyt dołączyć do tego zacnego grona. Bardzo dziękuję i cieszę się, że tu jestem. Dawać z siebie coś, to znaczy otrzymywać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Pani Sabino. Proszę pozostać tutaj z nami. Panie Marszałku, zapraszamy na scenę. Prosimy pana marszałka Gustawa Marka Brzezina o wręczenie statuetki. Prosimy tutaj na scenę. Brawa mogą być, tak, cały czas mogą być, bo to są kobiety z charakterem. Wyjątkowe kobiety.
A z życzeniami już spieszy pan prezydent. Serdecznie zapraszamy.
Proszę bardzo. Pani Zofii, poproszę. Co? Drodzy Państwo, kolejna kandydatka mówi o sobie. Jestem człowiekiem dwóch zawodów i pasji. Kończyłam dwa kierunki studiów. Studia wyższe leśnictwo i oczywiście Akademię Sztuk Pięknych. Leśnictwo jest moim miejscem pracy. Jestem specjalistą do spraw edukacji leśnej. Realizuję wiele nietuzinkowych projektów, łącząc kulturę i naturę. Pracując, kochani, ta pani realizuje swoje pasje. To jest, chyba należy do rzadkości. Aby kogoś, mówi, niezainteresowanego przyrodą wciągnąć do lasu, ja mówię, co może pani zrobić, jak ja nie chcę iść do tego lasu? A, proszę panią, mam i na pani sposób. To właśnie wykorzystuję i łączę leśnictwo, czyli przyrodę, z kulturą, sztuką i sportem. O, i jak to pani łączy, za chwilę zobaczymy. Pani Urszula permanentnie podnosi swoje kwalifikacje w różnych dziedzinach. Ostatnio kurs pedagogiczny, czy też kurs pierwszej pomocy. Ale czy Państwo wiecie, że pani Lucyna też jest drwalem i potrafi obalić 120-letnią sosnę. Jak to robi, nie wiemy, ale tak robi. Znajduje też czas na pracę społeczną razem z mężem na zmianę, prowadzą zajęcia w świetlicy, udzielając też korepetycji z przedmiotów ścisłych. Organizują różne imprezy, <clears throat> plenery malarskie, przepraszam bardzo, i angażują do tego inne osoby, na przykład miejscowego proboszcza. Prywatnie żona i matka najwspanialszej rodziny z czwórką dzieci. Nieśmiało pytam, a pani ma jeszcze jakieś hobby? Proszę panią, pływanie długodystansowe, wzdłuż i poprzek jezior. Startuję też w biatlonie i w biegach na orientację. Mam też kilka medali. Przed Państwem pani Urszula Dylna-Dolna. Zapraszamy.
A z życzeniami już spieszy pan nadleśniczy. Zapraszamy. Nadleśniczy ze Spychowa, Nadleśnictwa Spychowo. Zapraszamy, panie Ryszardzie szybciuteńko. Proszę bardzo. Proszę pogratulować pani, tak? Gratuluję panu serdecznie. Tak, proszę bardzo.
Serdecznie dziękuję. Jestem niezwykle onieśmielona, bo bardzo rzadko jestem w takich oficjalnych sytuacjach. Dlatego zwrócę Państwa uwagę na te zdjęcia, które sobie gdzieś tam w tle lecą. I tak jak pięknie, no ogromnie dziękuję właśnie tutaj całemu szacownemu gronu, ale to, co tam widać, to jest mój żywioł i tam się czuję jak ryba w wodzie i tam są te sposoby na to, jak nauczyć kochać las i najmłodszych, i tych średnich, i tych najstarszych, bo tam przed chwilą był projekt Leśne Przedszkole, który nam się udało zapoczątkować i teraz wszystkie przedszkolaki z naszego terenu raz w miesiącu, bez względu na pogodę, wyruszają na leśną wyprawę, a to gwarantuje, że jak dorosną, to będą naprawdę dbali o to środowisko. Czyli jakby ten nasz główny cel, czyli wychowanie obywateli, którzy będą się troszczyć po prostu o środowisko i nie będzie trzeba im pokazywać palcem, że wyrzucili papierek, czy wybiorą pociąg zamiast samochodu na przykład. To są właśnie te sposoby. I tutaj jeszcze kilka zdjęć z tej takiej artystycznej i rzemieślniczej działki, którą uwielbiam, nasza Stodoła Chochu, którą udało się zamienić w teatr, która działa na terenie Nadleśnictwa Spychowo i serdecznie zapraszam Państwa, żeby na naszej stronie śledzić wydarzenia, bo naprawdę warto przyjechać na taki spektakl w środku lasu i poczuć tą niezwykłą atmosferę. A przede wszystkim to, co chcę powiedzieć, że to wszystko, co tam się udaje w Spychowie, ja jestem jakby takim trybikiem w takiej wielkiej, fantastycznej maszynie, którą kieruje właśnie nasz pan nadleśniczy Krzysztof Krasula. Naprawdę. I naprawdę wszyscy mi zazdroszczą takiego szefa, bo Bo wiadomo, żeby tyle robić, to trzeba tą odpowiedzialność wziąć.
No to co, uda się pani mnie wciągnąć do lasu?
O pewnie, no ja myślę, że już mi się udało.
Panie Andrzeju, czy udało się pani wciągnąć mnie do lasu?
Jak najbardziej. <laughs> Potwierdzam.
Tak, mam piękną działeczkę w lesie, tak.
Super, ogromnie dziękuję. Dziękuję i zapraszam serdecznie do nas, do lasów.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, a teraz zrobimy krótką taką muzyczną przerwę. Zapraszamy młodych saksofonistów tutaj. Są przygotowani, gotowi, rozgrzani. Chodźcie, chodźcie tutaj na sam środek, na scenę. Bo tak są nieśmiali, przywitajcie ich brawami. To naprawdę młodzi ludzie utalentowani. Za chwileczkę zobaczymy i usłyszymy kwartet saksofonowy Young Sax Quartet pod kierownictwem Tomasza Mieczykowskiego. Istnieje od roku, a tworzą go uczniowie klasy saksofonu Państwowej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia w Olsztynie. Kwartet saksofonowy ma za sobą wiele koncertów, a w repertuarze posiada zarówno utwory klasyczne, jak i te o charakterze rozrywkowym, które usłyszymy podczas dzisiejszego występu. Ale żebyśmy wiedzieli, kto gra, na jakim instrumencie, to już wiemy, bo to jest ten sam, to są te same instrumenty. Inne rodzaje, są różne rodzaje tych samych instrumentów. To ja przedstawię Was. Amelia Świętoń. To jest Amelia, brawo. Julia Świdwa. Jest. Anastazja Uciesa. Mateusz Samko. Brawo. A zagrają w takiej kolejności, żebyśmy zresztą rozpoznamy to od razu: Moon River, Henry'ego Manciniego, Satin Doll, Duke'a Ellingtona i Stompin Gustawa Andersona. Zapraszamy.